Słowo Boże na dziś, czwartego stycznia. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim był tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto Słowo Pańskie. Pan Bóg rozprasza ciemności. Świat jednak zignorował to światło. Choć Bóg wybrał jeden lud na swoją własność, to jednak wielu Izraelitów go nie przyjęło. Byli jednak tacy, którzy je przyjęli. Owocem tego przyjęcia było obdarowanie ich przez Boga mocą, aby się stali dziećmi Bożymi. Izrael zawsze uważał siebie za dzieci Boga. Było to jednak związane z fizycznym zrodzeniem, tworzącym więzy pokrewieństwa i z zachowaniem przepisów prawa mojżeszowego. Przez przyjęcie słowa, które dokonuje się przez wiarę, dzięki bezpośredniemu działaniu samego Boga, dzieciństwo Boże staje się rzeczywistością duchową. Stało się to możliwe dzięki Słowu, które stało się ciałem. Boskie Słowo stało się w pełni człowiekiem w Jezusie. Jest tu zawarte serce chrześcijańskiego misterium i przyczyna, dla której staliśmy się dziećmi Boga.